Znajdujemy się nieopodal Wieruszowa, a dokładniej w zakładzie produkcyjnym SKAVSKA HALE. Tutaj znajdują się trzy budynki, każdy zawiera swoją własną kaskadę pomp ciepła, w dwóch po cztery urządzenia, tutaj mamy sześć. I proszę zwrócić uwagę na ten nietypowy układ tych urządzeń, jeden na drugim. Jak udało się to zrobić, co ze skroplinami, o tym zaraz opowiedzą zarówno instalator, jak i doradca projektowy STIEBEL ELTRON.
Za naszymi plecami znajduje się największa hala na tym obiekcie. Jaka jest powierzchnia tej hali, Przemku?
Około 1800 m2 hali produkcyjnej wraz z pomieszczeniami biurowymi. Całość opiera się na ogrzewaniu podłogowym.
Czyli mamy ogrzewanie niskotemperaturowe, idealne do rozwiązań z pompami ciepła. To, co jeszcze jest warte zauważenia, jeżeli chodzi o tę instalację, to dosyć nietypowy sposób montażu tych urządzeń. Jedno stoi nad drugim. Przemku, wytłumacz nam, skąd taki pomysł, dlaczego tak musieliśmy to rozwiązać?
Mieliśmy bardzo ograniczoną ilość miejsca i dlatego też postanowiliśmy skierować pompy jedną nad drugą. Pospinaliśmy kropliny, odprowadziliśmy je w stronę hali do kanalizacji. Mamy zastosowany przewód grzewczy, żeby nam to nie zamarzało, więc jakoś się udało.
Skąd taki stelaż, skąd taka konstrukcja pod 6 pomp ciepła?
No, jesteśmy na hali, gdzie produkują różne elementy stalowe, więc narysowanie i zaprojektowaniu stelaża wykonaliśmy w zakresie własnym.
W przypadku kaskad do 6 pomp ciepła wymagany jest dodatkowy sterownik. Podstawowy sterownik nazywa się WPM, natomiast dodatkowy sterownik WPE, który znajduje się obok, ten bez wyświetlacza. Ponieważ jest to system kaskadowy, wszystkie pompy ciepła oraz ich parametry jesteśmy w stanie podejrzeć na głównym sterowniku. Każdą pompę ciepła możemy sprawdzić oddzielnie.
Za mną się znajduje bufor ciepła, 1500 litrów, dodatkowym awaryjnym źródłem ogrzewania typu grzałeczka o mocy 18 kW. Kaskada pomp ciepła pracuje tylko i wyłącznie na ogrzewanie podłogowe na tym obiekcie.
Instalacja została dodatkowo opomiarowana, dlatego mamy dokładną informację na temat tego, ile energii elektrycznej zużyto przez cały sezon grzewczy. Podsumowując, pompy ciepła STIEBEL ELTRON nadają się również do budynków przemysłowych. Hala o powierzchni 1800 m2, bardzo wysoka, około 8 metrów do kalenicy, ogrzewanie podłogowe, utrzymujemy temperaturę do 16 stopni, zużycie energii elektrycznej około 25 tysięcy kWh przez 6 pomp ciepła przez 6 miesięcy okresu grzewczego.
Bez względu, czy to jest dom jednorodzinny, czy to jest obiekt przemysłowy, czy potrzebujemy pompy ciepła powietrznej, czy gruntowej, nie ma to znaczenia. W STIEBEL ELTRON posiadamy dział techniczny oraz wsparcie projektowego, który pomoże dobrać odpowiednie urządzenie do potrzeb budynków. Zapraszamy do współpracy.